Jedźcie, kochani. Naładujecie sobie baterię, a ja tutaj zostanę pilnować naszego starego życia.
Ale panno Franiu.
Ja sobie tutaj zostanę, będę odśnieżała śnieg spod drzwi takimi zgrabiałymi rączkami, naprawdę.
Ale panno Franiu.
Na pewno się przewrócę i złamię sobie nogę, ale jak wrócicie, to któryś z was mnie podniesie.
Ale panno Franiu.
Ale dlaczego pan krzyczy? Przecież ja wszystko słyszę.
Panno Franiu, to jest oczywiste, że jeżeli ja zabieram dzieci, to niania jedzie z nami.
Naprawdę uwielbiam pana. Boże, a Konrad? Konradzie, czy ty nie masz ochoty też odpocząć, jakoś się zrelaksować?
Desperacko. Wyjeżdżajcie. Jak najszybciej.
Panie Skalski! Proszę zobaczyć, jaki uroczy kostiumik udało mi się wyhaczyć na miesiąc miodowy. To znaczy na ferie zimowe.
Nie, Zuzia zrobi furorę.
O, nie, to nie dla Zuzi. To dla mnie. Skoro wyjeżdżamy do raju, to chciałabym się poczuć jak Ewa.
To, to, to co, ona też jedzie?
O, kochanie, praca niani nie zna granic.
Tak? W takim razie ja też w końcu zajmę się swoim życiem i skorzystam z propozycji pewnego senatora.
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misioteczkę, misio miku, miku, zrobił teczkę siku. Oj, di, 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 oj, di, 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 oj, di, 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 Zapomniałam paszportu.
Ucha! No to, to my tu bez sensu plączemy się po jakimś skrócie, a pani zapomniała paszportu i musimy teraz wracać?
O Boże, w dodatku nie ma go u nas w domu, jest u mojej mamy w domu.
Gdzie jest?
U mojej mamy, na Pradze.
Na Pradze? Gdzie Okęcia, gdzie Praga?
Co wy tu robicie?
Zapomniałam paszportu.
Gdzie jest łazienka?
Na końcu przedpokoju. W telewizorze mówili, że to najgorsza zamieć od trzydziestu lat. Wszystkie lotniska i mosty są pozamykane.
I pani chce powiedzieć, że my tu jesteśmy zasypani, tak?
To co z naszymi wakacjami?
No to tak w podróży różnie bywa, ale tu jest tak bezpiecznie, przytulnie. Ja zaraz zrobię herbatę. O, ładnie. Mam pełną lodówkę ozorków.
Ozorki to języki?
Tak. To różane mydełko działa cuda, no. Możemy jechać.
To kto jej powie?
Ja, ja!
Pozwólcie, że ja to zrobię. Z powodu zamieci lotniska, mosty i wyjazdy z senatorami zawieszone są do odwołania.
Skarbie, a co z naszą umową? Zero nurkowania dwie godziny po ozorkach. Hej! Małgosiu, skarbie, musisz więcej używać kremu, bo będziesz miała zmarszczki tutaj pod oczami.
F sześć.
Trafiony, zatopiony. Cholera, mój ostatni jednomasztowiec.
Ale ten Robinson Crusoe to miał charakter, nie poddał się, nie załamał.
Tak, utknąć na bezludnej wyspie to prawdziwa tragedia.
I to nie ja krzyczę, to pan krzyczy. Nie wnerwiaj mnie, buraku jeden, bo jak on uruchomi koneksję, to normalnie spadniesz z tego swojego pługa.
Jakiego pługa?
Załatwiam odśnieżanie dróg.
Planowałem, że po studiach będę pracować w kabarecie. Mhm. I to będzie największy kawał, jaki zrobię swoim rodzicom.
Odrzuć tego małolata.
Słuchajcie, załatwiłam. Drogi przejezdne, lotnisko otwarte.
Samba, samba, samba!